Witam wszystkich. Nie wiem, czy ten mój brudny telefon ukaże te piękno, które przede mną stoi. Będą się chyba gryźć albo całować. Dobra, koniec tych żartów. Tu maszynka sprzedana, e, dostała testa, kemper dostał testa, on mi w kukurydzy, siedem hektarów ściął. Maszyna dostała też jeden wózek, ale się zapchała. E, chociaż przy testowaniu szła dobrze, ale w takiej trawie, w takim tym tam się przypchała i, i zaraz wam pokażę, dlaczego to się stało. I będzie właśnie już tutaj postawiłem pod warsztat do poprawy dla klienta. Nie wiem, kiedy to tam puszczę, już może będzie, już zabierze ją. W czym jest rzecz? W czym jest rzecz? E, Rzecz jest w tym, że tam ktoś na korytku naspawał taką, taki płaskownik tutaj, no bo się zdzierał po prostu, nie? Ta blacha. <clears throat> I teraz listwa zgarniająca musi być wyżej, od gniotownika musi być wyżej niż to, albo równo. Można zrobić manewr taki, że pod, podnieść gniotownik, podłożyć tutaj podkładki pod te bolce i będzie dobrze, nie? Ale tam widzę, że tylko że w granicy tutaj, tutaj tego otworu, co mont-, mont-, przy montażowy, do przykręcania, nie? Gniotownika. Jak podniesiemy za wysoko, no to nie przykręcimy później tutaj. I widzę, że już tam jest ok wszystko, tu jest dobrze otwór. Nie są podłożone, tylko po prostu się wydarła trochę ta prowadnica tej masy tutaj. I korytko, mówię, naspawana jest ta blacha, więc, więc rozpinamy gardziel i damy nowe korytko bez tego naspawania tam. Chociaż korytko tam jest całe, ale mówię, no zrobimy to tak, żeby to, żeby to chodziło i kosiło dla klienta po prostu. Tam przyjechała świeża maszynka. Tu jest sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt też po testach. Po testach gryzła coś tam, gryzie. Tutaj detektor, tylko tam nie widzi metalu, muszę to z-, jeszcze tam zrobić. No tak to gryzie. Koszę tą moją sześćdziesiąt dziewięć dziesięć z tym napędem tylnym, ale szału nie ma. Jakoś tam to szału nie ma, tak trochę tam trochę tam widzę, wyszło parę mankamentów tam w czasie pracy. No ale to tam nie moja maszyna, także to tam nie będę o niej o tym mówił. Tu przyjechała świeża sześćdziesiąt dziewięć dziesięć. Zakup w ciemno od mojego klienta. Podobno ma kosić i chodzić, sprawdzimy to. E, trochę tam guziczków dodatkowych, ale to od halogenu, bo się przestraszyłem. No tam parę jest tam, parę mankamentów, czy mankamentów, rzeźby trochę takiej kabelków jakichś tych tam, ale, ale podobno to kosiło. Gniotownik jest po, re-, po remoncie, nowe łożyska, walce, noże takie tam są różne podobno, no ale to ma gryźć. Podobno ma chodzić, gryźć, opony ładne. Tu tak trochę z tyłu, z tyłu trochę zdewastowana, widać ci co odwozili.
To widać nieraz pocałowali z tyłu ją. Przecież mam te ramki tam. Naprawdę. Tylko trochę do roboty, żeby tam zmienić. Parę śrubek trzeba wykręcić. <laughs> Tu nawet bycze jajo założyli odbój. <laughs> Jak ktoś wozak przypali, bo widzę, że przyczepy nie zapinali, czyli przerzucała. A i wylot cały był robiony, rura. Podobno. <clears throat> Silnik chodzi sześć tysięcy chyba godzin ma. sześć coś tam. Cummins czterysta trzydzieści koni. Może będzie do sprzedania, zobaczymy tam, bo na razie, na razie jest do przejrzenia, musi iść w testy, dopiero coś tam będziemy myśleć o sprzedaży. Tu jeszcze mi do trawy stoi ta, ale e, ma mały tam, małą, znaczy awarię, nie awarię, nie wiem, do sprawdzenia, bo jak kosiliśmy trawę, to na wolnych obrotach zapalała mi się kontrolka od smarowania, czyli ciśnienie oleju. Założyłem teraz jej zegar, no niby ma dobre ciśnienie, ale nie mam gdzie jej teraz sprawdzić na razie, e, tak żeby dobrze rozgrzać, nie? To też jest sprawne, wszystko, detektor chodzi ładnie, nawet ładnie chodzi to. sześćdziesiąt siedem dziesięć. Tylko mówię, no trzeba to ciśnienie oleju sprawdzić. E, podniosłem tam, podłożyłem te podkładki pod zawór, podniosłem ciśnienie, ale no to trzeba sprawdzić w pracy. E, co tu dalej? Troszeczkę wam dzisiaj nagram z telefonu szybko, tak? Bo mam pracy cały czas multum teraz. <clears throat> Tego mojego dzika, moją bestię robię pomalutku, ale wiecie, taki paradoks jest, że jak coś chcesz, to nie, to nie będziesz miał. Nie wiem, jak ogarnę, tak ogarnę go, to tak pojadę po prostu, trudno. Najwyżej będzie więcej hejtu i marudzenia, ale, ale już na to nie zwracam uwagi, także myślę, że przyciągnie coś tam hamulce, już prawie, prawie skończyłem układ robić, tylko muszę to jeszcze uruchomić, odpowietrzyć. Bo są olejowe. Takie ładne coś przyczepiłem. Tutaj taka zawieszka. Tak jak się pytali, jakie ma korbowody i tłoki, nie? Tak specjalnie na łańcuchu po chamsku. No co, no idealny nie jest, nie jest jeszcze skończony, jeszcze gdzie do skończenia. Zegary jeszcze muszę zamontować. Mam dwa dni na to, nie? Dwie, dwa wieczory tak naprawdę. Temperatury, ciśnienia do ładowania, taki ładny, fajny znalazłem do dziesięciu bar. Bo te co pokupowałem nowe, tu jest do trzech bar. Yy, gdzieś tam jeszcze, a tam miałem chyba założony teraz do, do czterech bar, no to to już jest za mało, nie? Jak tu na podwórku mi pokazał trzy i pół bara, tak dobrze obciążę, no to będzie więcej. Także ten do dziesięciu bar myślę, że mi wytrzyma. Tu temperatura wody, a tu temperatura, ciśnienie oleju. No tak trzy muszę jakoś zgrać, jakąś obudowę mało zrobić i na razie tak przyczepić tam, bo, bo tutaj za bardzo nie ma miejsca, nie chcę psuć tego kokpitu.
Sobie. A tu założyłem, przerobiłem trochę e, wyświetlacz. Będzie wyświetlał mi obroty. A tu ich chcę zostawić w oryginale, później to wykorzystać ładnie tam, nie? Te czujniki. Tu gdzieś te zegary walne u góry tam przyczepię tak na sztukę, byle jak. Podłogę nie wiem, jeszcze tu miałem zrobić, ale chyba nie zdążę, wiecie, wszystkiego zrobić, no trudno. No. Trudno. Nic na siłę. Nic na siłę. Siatki przymocowałem. Tu maskę, z przodu zbiornik. Te blaszki jeszcze muszę tam podokręcać z tamtej strony, bo już tam... A, te kołpaki, ale nie wiem, te kołpaki, kurde, pomalować muszę to, bo tak mi się nie podoba to. Tak, chyba powiem wam, że lepiej wyglądało bez tych kołpaków chyba. Nie wiem, czy nie pościągać tego i nie prysnąć jakoś tam. Bo i też latają, muszę to wzmocnić, te kołpaki też. Bo tak tam to miękkie takie jest, tutaj lata to i chyba jakieś trzeba wzmocnienie zrobić. Od drugiej strony jakieś na krzyż, tam płaskowniki czy coś. I teraz do miasta, może to coś ogarnę. Dobra, do zobaczenia. Do zobaczenia do, w Bełku, jak ktoś tam jedzie. Koło Lidzbarka można pogadać wtedy. Mam parę naklejek tam, parę gadżetów, także zapraszam na stoisko.